Nazywam się Kazimierz Buc. Jestem wybitnym reżyserem filmowym. Zrobiłem już tyle trudnych, ambitnych, głębokich filmów, że teraz czuję, że brakuje mi tego czegoś. Na szczęście w sukurs przychodzi Festiwal Filmów Antydepresyjnych RELANIUM. Na samą myśl, że jedenastego listopada tego roku o godzinie dziewiętnastej osiemnaście odbędzie się taka impreza, serce rośnie. Weselmy się. Ja już wysłałem swój film na festiwal RELANIUM.